Arturowi wydawało się, że świat jest zbudowany ze szkła i stali, precyzyjnych kątów i chłodnych, gładkich powierzchni. Jego biuro, zawieszone na czterdziestym piętrze lśniącego wieżowca, było sanktuarium tej filozofii. Przez panoramiczne okna widział miasto jako skomplikowaną siatkę, zbiór danych do przeanalizowania, rynek do zdobycia. Ludzie na dole byli jak mrówki, każdy z nich stanowił potencjalny zysk lub stratę. On sam był mistrzem tej gry, a jego emocje, starannie zamknięte w pancerzu z obojętności, nigdy nie zakłócały jego osądu. Pieniądze były językiem, który rozumiał najlepiej, jedynym, który wydawał mu się wart nauki. Był to kolejny dzień triumfu. Właśnie zamknął transakcję, która przyniosła mu więcej milionów, niż był w stanie zapamiętać. Jego asystentka weszła cicho, położyła na biurku oprawione w skórę dokumenty i wyszła, nie ośmielając się przerwać jego kontemplacji. Artur patrzył na swój podpis na ostatniej stronie, idealnie kaligrafowany, stanowczy. Czuł jednak tylko pustkę. Zwycięstwo było ulotne, a głód kolejnego już zaczynał narastać. To uczucie towarzyszyło mu od lat, od kiedy jego życie osobiste rozpadło się na kawałki, które zamiótł pod dywan luksusu. Jego dom był przedłużeniem biura, ogromny, minimalistyczny i zimny. Każdy przedmiot miał swoje miejsce, każda powierzchnia lśniła czystością. Było to muzeum sukcesu, w którym brakowało tylko życia. W tym sterylnym otoczeniu czekał na niego jego syn, Leoś. Sześcioletni chłopiec był jedyną zmienną w jego uporządkowanym świecie, jedynym elementem, którego nie potrafił kontrolować ani zrozumieć. Zastał go w jego pokoju, siedzącego na podłodze w otoczeniu najdroższych zabawek, jakich można było zapragnąć. Leoś jednak nie bawił się nimi. W ręku trzymał kredkę i rysował coś w skupieniu na kartce papieru. Obok niego, na małym krzesełku, siedziała pani Zofia, niania o ciepłych oczach i cierpliwym uśmiechu, którą zatrudnił, by wypełniła lukę, jakiej on sam nie potrafił. Artur wszedł do pokoju, a jego drogie, skórzane buty wydały cichy stukot na dębowej podłodze. Leoś nawet nie podniósł wzroku. Od miesięcy chłopiec nie wypowiedział ani jednego słowa. Lekarze nazywali to mutyzmem wybiórczym, skutkiem traumy po rozwodzie i nagłym zniknięciu matki. Artur uważał to za kolejny problem, który można rozwiązać pieniędzmi: najlepsi terapeuci, najlepsze szkoły, najlepsze zabawki. Nic nie działało. Wyjął z kieszeni małe pudełeczko. W środku był zegarek, miniaturowa wersja jego własnego, platynowego czasomierza. Kosztował fortunę. Położył go obok chłopca. Leoś rzucił na niego obojętne spojrzenie i wrócił do rysowania. Serce Artura, a raczej coś, co przypominało serce, ścisnęło się nieprzyjemnie. Pani Zofia spojrzała na niego ze współczuciem. On nie potrzebuje kolejnego zegarka, panie Arturze. On potrzebuje pana czasu. Artur zmarszczył brwi. Czas był jego najcenniejszym aktywem, towarem, którego nie marnował.
Wzruszył ramionami i wyszedł z pokoju, zostawiając za sobą ciszę przerywaną jedynie szelestem kredki na papierze. Następnego dnia jechał z Leosiem na kolejną wizytę u specjalisty. Lał deszcz, a ciężkie, ołowiane chmury wisiały nisko nad miastem. Wycieraczki pracowały w monotonnym rytmie, a świat za szybą luksusowego sedana wydawał się rozmyty i nierealny. Artur prowadził sam, dając szoferowi wolne. Czasami lubił tę iluzję kontroli, jaką dawało mu trzymanie kierownicy. Zatrzymał się na czerwonym świetle na ruchliwym skrzyżowaniu. Jego wzrok bezwiednie powędrował w stronę chodnika. Pomiędzy spieszącymi się przechodniami, pod ścianą starej kamienicy, siedziała skulona postać. Kobieta owinięta w brudny, zniszczony koc, z twarzą ukrytą pod kapturem przemoczonego płaszcza. Obok niej stał papierowy kubek, w połowie pełen deszczówki. Żebraczka. Artur poczuł znajome ukłucie irytacji. Tacy ludzie psuli estetykę miasta, byli przypomnieniem o porażce, której on sam tak panicznie unikał. Odwrócił wzrok, czekając na zielone światło. Nagle poczuł delikatne dotknięcie na ramieniu. To była mała rączka Leosia. Chłopiec, który zwykle siedział nieruchomo w swoim foteliku, teraz wychylał się do przodu, przyciskając dłoń i czoło do zimnej szyby. Jego oczy były szeroko otwarte, wpatrzone w skuloną postać na chodniku. Z jego ust wydobył się cichy, ledwo słyszalny szept, pierwszy dźwięk od wielu miesięcy. Tato, to mama. Słowa uderzyły w Artura z siłą fizycznego ciosu. Poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Jego umysł krzyczał, że to niemożliwe. Absurd. Pomyłka dziecka. Spojrzał ponownie na kobietę. Deszcz na chwilę osłabł. Podniosła głowę, odgarniając z twarzy mokre, posklejane kosmyki włosów. I wtedy ją zobaczył. Pod warstwą brudu i rezygnacji, w zapadniętych policzkach i pustych oczach, rozpoznał rysy Ewy. Jego byłej żony. Kobiety, którą kiedyś kochał, a potem zniszczył swoją obojętnością i odepchnął czekiem z wieloma zerami. Zanim rozległ się klakson. Światło zmieniło się na zielone. Artur siedział jak sparaliżowany. Ręce zaciskały mu się na kierownicy tak mocno, że pobielały mu kłykcie. Inny kierowca go wyminął, rzucając w jego stronę przekleństwo. Artur wcisnął pedał gazu mechanicznie, bezmyślnie, przejeżdżając przez skrzyżowanie. W lusterku wstecznym widział oddalającą się, drobną postać swojej byłej żony, która znów schowała twarz w dłoniach. Leoś z tyłu płakał cicho, a jego łzy były jak kwas, który przepalał pancerz Artura. Wizyta u terapeuty została odwołana. Artur zawrócił i pojechał prosto do domu, łamiąc po drodze kilka przepisów. Jego umysł był chaosem sprzecznych myśli. Wstyd, wściekłość, niedowierzanie i przerażające, dawno zapomniane poczucie winy walczyły o dominację. Jak to możliwe?
Dał jej przecież wszystko, czego mogła chcieć po rozwodzie. Dom, pieniądze, które miały jej wystarczyć na całe życie. Chciał, żeby zniknęła, żeby nie zakłócała jego nowego, idealnego porządku. I zniknęła. Aż do teraz. W domu przekazał zapłakanego Leosia pani Zofii, rzucając jej tylko zdawkowe wyjaśnienie o złym samopoczuciu chłopca. Sam zamknął się w swoim gabinecie. Chodził w kółko po drogim, perskim dywanie, czując się jak zwierzę w klatce. Obraz Ewy na ulicy wypalał mu się w pamięci. To nie była tylko porażka finansowa, którą można było naprawić. To była porażka ludzka, jego porażka. Natychmiast zadzwonił do swojego prywatnego detektywa, człowieka, który potrafił znaleźć każdą informację za odpowiednią cenę. Głos Artura był ostry i pozbawiony emocji, ale w środku cały drżał. Chcę wiedzieć wszystko. Gdzie mieszka, co się stało, dlaczego jest na ulicy. Wszystko. I chcę to wiedzieć do jutra. Następne dwadzieścia cztery godziny były najdłuższymi w jego życiu. Nie mógł spać, nie mógł jeść. Próbował pracować, ale liczby na ekranie komputera traciły sens. Ciągle wracał myślami do Ewy. Pamiętał ją z czasów, gdy się poznali, pełną życia, śmiejącą się artystkę, która widziała w nim coś więcej niż tylko rosnący stan konta. Pamiętał, jak stopniowo gasł jej uśmiech, jak jego praca pochłaniała go bez reszty, jak ich rozmowy stawały się coraz krótsze, aż w końcu zastąpiła je cisza. Rozwód był dla niego transakcją biznesową. Podzielili majątek, on zatrzymał syna, bo miał lepszych prawników i większe możliwości. Wierzył, że postępuje słusznie, zapewniając Leosiowi stabilność. Teraz widział, że zapewnił mu tylko złotą klatkę. Detektyw zadzwonił następnego dnia po południu. Raport był krótki i brutalny. Ewa po rozwodzie próbowała zacząć od nowa. Otworzyła małą galerię sztuki, ale brakowało jej zmysłu do interesów. Wtedy poznała Marka. Mężczyznę, który wydawał się czarujący i wspierający. Szybko ją omotał, przekonał, by uczyniła go wspólnikiem. A potem systematycznie zaczął ją niszczyć. Przejął kontrolę nad jej finansami, odizolował od przyjaciół, wpędził w długi. Nadużywał alkoholu, był agresywny. Kiedy pieniądze się skończyły, zabrał ostatnie oszczędności i zniknął, zostawiając ją z niczym. Eksmisja była tylko kwestią czasu. Od kilku tygodni żyła na ulicy, zbyt dumna i zbyt złamana, by prosić o pomoc. Każde słowo raportu było jak cios. Artur zdał sobie sprawę, że nie tylko ją opuścił. On stworzył próżnię, w którą wpeł drapieżnik taki jak Marek. Jego pieniądze, które miały być jej zabezpieczeniem, stały się przynętą, która przyciągnęła nieszczęście.
Tego samego wieczoru Artur pojechał w miejsce, gdzie detektyw ostatnio widział Ewę. Była to okolica tanich barów i noclegowni. Znalazł ją w tym samym miejscu co poprzedniego dnia, skuloną pod tą samą ścianą. Wyglądała jeszcze gorzej niż w jego wspomnieniach. Była chuda, a jej twarz nosiła ślady wyczerpania i rozpaczy. Zaparkował samochód i wysiadł. Przez chwilę stał na drugim końcu ulicy, niepewny, co zrobić. Jego stary instynkt podpowiadał mu, żeby po prostu wysłać kogoś z pieniędzmi, załatwić sprawę dyskretnie i bezboleśnie. Ale widok Leosia, przyciskającego twarz do szyby, nie pozwalał mu na to. Musiał to zrobić sam. Podszedł do niej powoli. Nie zauważyła go, dopóki nie stanął tuż przed nią. Kiedy podniosła wzrok, w jej oczach najpierw pojawiło się zdziwienie, a potem strach i wstyd. Próbowała się zasłonić, schować, jakby chciała wtopić się w brudny mur za jej plecami. Ewa. Jego głos był bardziej ochrypły, niż się spodziewał. Odejdź, Artur. Proszę. Jej szept był ledwo słyszalny. Nie odejdę. Wstań. Musimy porozmawiać. Wyciągnął do niej rękę. Zawahała się, ale w końcu chwyciła ją niepewnie. Jej dłoń była lodowata i cienka jak papier. Pomógł jej wstać. Zachwiała się, a on przytrzymał ją mocniej. Wtedy poczuł, jak bardzo jest krucha, jak niewiele z niej zostało. Właśnie wtedy zza rogu wyszedł barczysty mężczyzna o nieprzyjemnej twarzy. Zmierzył Artura pogardliwym spojrzeniem, a potem szarpnął Ewę za ramię. A ty co, znalazłaś sobie nowego sponsora? Chodź, idziemy. To był Marek. Detektyw dołączył do raportu jego zdjęcie. Puść ją. Artur powiedział to cicho, ale w jego głosie była stal. Bo co? Kim ty jesteś, jej wybawcą w lśniącej zbroi? Marek zaśmiał się nieprzyjemnie. Spadaj stąd, zanim pożałujesz. Artur nie był człowiekiem skłonnym do przemocy. Jego bronią były słowa, kontrakty i prawnicy. Ale w tamtej chwili, widząc strach w oczach Ewy i czując jej drżenie, coś w nim pękło. Zrobił krok do przodu, stając między Markiem a Ewą. Powiedziałem, żebyś ją puścił. Marek, zaskoczony jego postawą, na chwilę poluzował uścisk. Artur wykorzystał ten moment. Złapał Ewę za drugą rękę i pociągnął ją za siebie. Jedziesz ze mną. Koniec tego. Powiedział to do niej, ale jego wzrok był utkwiony w Marku. Pożałujesz tego, ty bogaty sukinsynu. Wrzasnął za nimi Marek, ale nie ruszył się z miejsca.
Strach i zaskoczenie go sparaliżowały. Artur poprowadził Ewę do samochodu, otworzył jej drzwi i upewnił się, że jest bezpieczna w środku. Sam usiadł za kierownicą i odjechał, nie oglądając się za siebie. W samochodzie panowała cisza. Ewa siedziała skulona na siedzeniu pasażera, patrząc w swoje dłonie. Płakała bezgłośnie. Artur nie wiedział, co opowiedzieć. Słowa takie jak przepraszam wydawały się puste i niewystarczające. Zabrał ją nie do swojego zimnego domu, ale do luksusowego hotelu, gdzie wynajął dla niej apartament. Zamówił jedzenie, wezwał lekarza. Czekał na zewnątrz, podczas gdy lekarz ją badał. Diagnoza była przewidywalna, skrajne niedożywienie, wyczerpanie, początki zapalenia płuc. Ale najgorsze były rany niewidoczne dla oka. Kiedy w końcu wszedł do pokoju, spała, uspokojona środkiem nasennym. Wyglądała jak dziecko, mała i bezbronna w ogromnym łóżku. Artur usiadł w fotelu obok i po prostu na nią patrzył. Po raz pierwszy od lat nie myślał o biznesie, o zyskach, o kolejnym celu do osiągnięcia. Myślał o tym, jak bardzo zawiódł. Jako mąż, jako ojciec, jako człowiek. Sprawy potoczyły się szybko. Marek nie zamierzał odpuścić. Kiedy zorientował się, kim jest Artur, zaczął go szantażować. Groził, że pójdzie do prasy z historią o tym, jak miliarder wyrzucił żonę na bruk. Artur wiedział, że musi działać. Jego prawnicy przygotowali pozew przeciwko Markowi o wyłudzenie i znęcanie się, a także wniosek o zakaz zbliżania się. Najważniejsza była jednak inna bitwa, bitwa o rodzinę. Artur zaczął spędzać każdy dzień z Ewą i Leosiem. Przeniósł ją do komfortowego mieszkania niedaleko jego domu, zatrudnił najlepszych terapeutów dla niej i dla syna. Ale co najważniejsze, sam zaczął być obecny. Odkrył, że rozmowy z sześcioletnim synem, nawet jeśli ten nie odpowiadał, mogą być ważniejsze niż negocjacje warte miliony. Nauczył się go słuchać, jego ciszy, jego rysunków, jego spojrzeń. Ewa powoli wracała do życia. Zaczęła jeść, odzyskała kolory. Zaczęła znów malować. Jej pierwsze obrazy były ciemne i pełne bólu, ale z czasem pojawiało się w nich coraz więcej światła. Rozmawiali godzinami, po raz pierwszy od lat szczerze. Artur opowiedział jej o swojej pustce, a ona o swoim strachu i upadku. Nie było łatwo. Stare rany otwierały się na nowo, ale tym razem nikt nie uciekał. Punkt kulminacyjny nastąpił w sądzie. Marek, przyparty do muru, postanowił walczyć. Jego adwokat próbował przedstawić Artura jako potwora, który manipuluje wszystkimi dla własnych korzyści. Media podchwyciły temat. Artur znalazł się w centrum uwagi, a jego reputacja wisiała na włosku. Kiedy został wezwany na świadka, stanął przed sądem i powiedział prawdę. Nie bronił się.
Przyznał się do swojej arogancji, do zaniedbania rodziny, do tego, że jego obsesja na punkcie bogactwa zniszczyła wszystko, co było wartościowe. Mówił o tym, jak jego syn przestał mówić, i o tym, jak zobaczył swoją żonę na ulicy. Jego głos się nie łamał, ale w jego oczach widać było ból i szczery żal. To ja stworzyłem warunki, w których człowiek taki jak on mógł skrzywdzić Ewę. Zawiodłem ją i mojego syna. Ale nie pozwolę, by ktokolwiek inny ich skrzywdził. Zrobię wszystko, by to naprawić. Ale prawdziwym przełomem było zeznanie, którego nikt się nie spodziewał. Terapeutka Leosia zasugerowała, że chłopiec powinien mieć szansę zabrać głos, jeśli będzie chciał. Wprowadzono go na salę w towarzystwie psychologa. Był spokojny. Usiadł na krześle dla świadków, które było dla niego o wiele za duże. Sędzia, starsza kobieta o łagodnym spojrzeniu, zadała mu proste pytanie. Leoś, czy chcesz nam coś powiedzieć? Chłopiec rozejrzał się po sali. Jego wzrok spoczął na matce, która uśmiechnęła się do niego przez łzy. Potem spojrzał na ojca, który patrzył na niego z miłością i dumą. W końcu odwrócił się w stronę Marka. Wziął głęboki oddech i powiedział głośno i wyraźnie. Ten pan krzyczał na mamę. Mama przez niego płakała. A potem tata przyszedł i nas zabrał. I teraz już nie płaczemy. Proste słowa dziecka miały większą moc niż wszystkie mowy prawników. W sali zapadła cisza. Sprawa była rozstrzygnięta. Marek został uznany za winnego. Zakaz zbliżania się stał się faktem. Gdy wychodzili z sądu, otoczył ich tłum reporterów. Ale Artur ich nie widział. Patrzył tylko na swoją rodzinę. Leoś trzymał go za jedną rękę, a Ewę za drugą. Po raz pierwszy od niepamiętnych czasów czuł, że jest na właściwym miejscu. Minął rok. Nie wrócili do starego życia. Artur sprzedał zimny, minimalistyczny dom i kupił inny, mniejszy, z dużym ogrodem. Jego biuro na czterdziestym piętrze wciąż tam było, ale on bywał w nim znacznie rzadziej. Nauczył się delegować obowiązki. Odkrył, że świat się nie zawali, jeśli wyjdzie z pracy o piątej, by zjeść kolację z synem. Ewa rozkwitła. Jej pracownia malarska mieściła się teraz w przeszklonej części nowego domu. Jej obrazy, pełne kolorów i nadziei, zaczęły zdobywać uznanie. Ale jej największym dziełem sztuki była odbudowana rodzina. Tego popołudnia siedzieli wszyscy troje w ogrodzie. Słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo na odcienie pomarańczu i różu. Leoś biegał po trawie, śmiejąc się głośno i beztrosko. Był szczęśliwym, gadatliwym siedmiolatkiem, który opowiadał o wszystkim, co widział. Artur objął Ewę ramieniem, a ona oparła głowę na jego ramieniu. Patrzyli w milczeniu na swojego syna. Artur pomyślał o drodze, którą przeszli.
Stracił część swojej reputacji, zrezygnował z kilku lukratywnych kontraktów. W oczach starego świata mógł wyglądać na słabszego. Ale czuł się bogatszy niż kiedykolwiek. Zrozumiał, że prawdziwego bogactwa nie mierzy się w liczbach na koncie bankowym, ale w chwilach takich jak ta. W cieple dłoni ukochanej osoby i w dźwięku śmiechu własnego dziecka. Szept jego syna w deszczowy dzień na ruchliwym skrzyżowaniu nie tylko uratował jego matkę. Uratował również jego.